Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeszcze sprawdzę, czy się nagrywa, nagrywa się. Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Bedwarsy na serwerze jailmycy.pl. Polski serwer, oczywiście pewnie jest wam znany. Zapraszam do subowania kanału oraz zostawienia łapki w górę i myślę, że tą grę sobie zagramy nie na spokojnie, bo my nie lubimy na spokojnie, przynajmniej ja wiem z doświadczenia, że nie lubię na spokojnie gierek. I słuchajcie, wiem, że tutaj, o Jezu, tutaj nie powinienem awczyć sobie na jakieś pierdoły typu siekiera czy kill off, ale mi się to przyda. Pyk. I gdzie by tu sobie pójść? Mamy sąsiada, mamy chyba sąsiada, co? Nie wiem, kto to jest, to jest chyba zielony. Ale dobra, lecimy sobie do niego. I co? I w sumie tyle. Dzisiaj w sumie... Ja słyszę go, ja go słyszę, ja go słyszałem. No, jestem. Dobra, walną go. Będzie, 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 będzie. O Jezu, będzie klepa. Rzeczywiście będzie, ale klepa. Dobra, on tam drewniany mieczyk miał, to bez szans. Dobra, walimy. Walimy, aj. Aj. No niestety. No niestety, ale idę go już tam zabić na luzie. Pyk, pyk. Idziemy go już tam sobie zabijemy. Bo łyżeczka nie ma, to będzie łatwo. Dobra. Co? Ale debil. On se mieczyk kupił. XD dosłownie. Chociaż obił mnie, obił mnie. Tutaj miał chyba farta nawet ostrego, ale dobra. Kupmy sobie jeszcze więcej wełny. Zjedzmy sobie jabłuszko. To sobie odłóżmy. To sobie dajmy tak, wełnę sobie zostawmy tu. I co? Tam jest jego jakby sąsiad. Dobra, zacznijmy od tej wełny, gdzie jest mniej. Speed bridging oczywiście. Pyk. Tutaj nawet sobie będziemy mogli zebrać sobie diaksy i polecieć od razu do przeciwnika potencjalnego. O nie! O nie. O nie.
To nieźle. Ach. Jeszcze raz tą samą drogę. Mało osób w ogóle zostało i mnie to bardzo cieszy, bo tutaj się szybko wybijają ludzie nawzajem i to jest w sumie spoczko. No niestety 4 diamenty przypadły, a czy biały ma łóżko, biały ma łóżko. Ej no! To już było dziwne. To już było dziwne. Nie fajnie, nieładnie serwerku. Nie podoba mi się ten serwer już. Rezygnuję z grania na nim. W sensie nie, to tam, to, a to, tu. Dobra. Ej, Red tutaj jest. Co jest? O co? Co? Jakby... Ja... Co? On miał... Ale haks. Ale haksy chłop miał. To nieźle. O Jezu. Ledwo, ledwo zabiłem cheatera, ale ojeju, ojeju, ojeju. Sobie stawmy to tak. Zróbmy se... Ile możemy jabłuszek? Troszkę wełny. Tyle możemy. A, jeszcze. Wiadomo, jak najlepsze itemki. Czekajcie, to mam tyle, to mam tyle. Ale nubek. Ale nub głupi. Nie lubię gościa. No i został tylko ten biały głupi. Ajajaj, no dobra. Ale nub głupi. Ale głupi nub. Nie lubię, nie polecam. Znaczy ogólnie na tym serwerze to nie jest tak, że tutaj jest multum cheaterów, tylko tu jest mało cheaterów. Nie wiem, czemu wziąłem ostrość, powinienem Sharpa wziąć, ale mniejsza o to. Weźmy sobie jeszcze TNT z 2. Pek. Zjedzmy od razu jabłko, żeby nie było, że zaraz mnie zaskoczy. Ja sobie umrę. No i co, jest przypał, powiem, bo on może mieć, szczerze powiedziawszy, on może mieć w sumie ten, jak to się nazywa, obsydian. I chociaż nie, wątpię. Wątpię, żeby miał obsydian. I co, słuchajcie. Dobra, mam na prota, ale walić to. Tutaj sobie już tako zrobimy.
Ja tu bezpieczny będę. A to nie jest białego. <gasps> To nie jest białego. Oh shit. Weźmy sobie ten kill off. Więcej tego. Zaspamimy gościa. O Jezu! Ale sraka teraz. Skill. Mordo. Odcinek nagrywam. On tam ma bazę, nie? On tam ma bazę, dobra. Lecimy z nim. O, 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 wypchnę. Dobra, leżysz, mordo. Na odcinku będziesz. Będziesz. Dobra, ja ogólnie wiem wam dziękuję za odcineczek. Ojej. Nie to, nie to. Ja już do lobby se lecę, bo będę montował film i co? O Jezus, zlagował. Dobra, dzięki ogólnie za oglądanko i elo. Ja sobie zmniejszę tutaj kwowa i co? I elo.